No dzień dobry, Justyna, jak tam? Jak ci minął tydzień? Zaczynamy dalej kontynuować ten temat o samotności, o związkach, o relacjach, o odwadze, o tchórzostwie. Czy masz coś nowego?
Oj, Asia, to wszystko można by było spiąć jedną piękną klamrą aplikacje randkowe, ale zanim to cześć, dzień dobry. Tydzień się nie widziałyśmy, dużo wrześniowych emocji wciąż z nami, ale walczymy z tym, pracujemy nad tym, cieszymy się, doświadczamy, bo o tym mówiłyśmy. Tydzień temu skończyłyśmy w punkcie nie do końca radosnym, mówiącym o tym, że Polacy boją się zobowiązań, boją się kompromisów, boją się dojrzałych związków, bo wymagają ustępstw i też wymuszają trochę otwarcie się na siebie i na innych. I pewnym rozwiązaniem, które ułatwia nawiązywanie szybkich, błyskawicznych i satysfakcjonujących w cudzysłowie relacji, są aplikacje randkowe, z których z tej głównej aplikacji, mianowicie z Tindera, korzysta 76 milionów ludzi na świecie. No i co ciekawe, badania pokazują, że wcale nie jest to poszukiwanie związków, relacji i partnerów, co można byłoby przypisywać takim właśnie platformom, tylko przede wszystkim rozrywki, atrakcji i poczucia bycia w sieci. To właśnie remedium na tę samotność, o której już od kilku tygodni mówimy. I co najgorsze w tych wszystkich danych, 2/3 uczestników tej przygody aplikacyjnej jest w stałych związkach małżeńskich i niemałżeńskich, więc ta atrakcja ma płynąć w sposób nie zawsze dozwolony i taki, jakbyśmy sobie tego życzyli. No ale właśnie, szukamy szybkich, błyskawicznych relacji, natychmiast dających satysfakcję, zamiast wchodzenia w głębokie związki, które wymagają pracy nad nami wszystkimi pojedynczo i łącznie. Co nam to mówi o ludziach, Asia?
Wiesz co nam to mówi o ludziach? No dużo różnych rzeczy, bo jak słyszę Tinder, słyszę no, różne inne nazwy tych aplikacji i tak sobie myślę, no, że one są dla ludzi, tak? I teraz pytanie, jaki kto ma cel i motywację, bo dla mnie to nie są aplikacje randkowe, tylko to są aplikacje spotkaniowe, tak? Tam jest taka opcja, że to jest spotkanie na jedną noc albo spotkanie na wiele różnych spotkań. I wiesz, ja sobie zawsze zadaję pytanie, czy nie ma innych opcji, czy to naprawdę już jest jedyna opcja, czy tak przywykliśmy do elektroniki, telefonów, komputerów, że konfrontacja bezpośrednia stała się już na tyle trudna, żeby wyjść z domu i pogadać z kimś, że to jest pierwszy wybór. Nie wiem, Facebook, przeglądanie Facebooka, patrzenie, kto tam tańczy, jak tańczy, co robi, jak się przebiera. Wiesz, jeśli ludzie pójdą w tego rodzaju relacje, będą zaspokajali sobie potrzeby samotnie, no to samotność nabierze zupełnie nowej definicji. Wygoda. Bo jeżeli wygodniej jest z domu umówić się na spotkanie, bo mam właśnie ochotę i robię to, bo mam ochotę, a nie dlatego, że mam potrzebę założenia rodziny i poszukuję kogoś do związku, no to jest trochę system wartości, który ja znam osobiście, nie? To się troszkę chyba już zmienia i czy krytykować to, czy oceniać, trudno mi się wypowiedzieć na ten temat, bo wydaje mi się, że no każdy ma swoją głowę, nie? I wie, czego chce. Ale jeżeli idzie za modą i zmienia się dlatego, że wszyscy tak robią i tak jest dobrze, no to znaczy, że co? Że to nie jest jego system wartości, że system wartości, który dana osoba posiadała, przewartościował się na rzecz, no to już ty jako socjolog możesz ocenić, no na rzecz taki populizm, tak?
No tak, i powierzchowność, bo mam wrażenie, że nie mówimy tutaj w ogóle o poszukiwaniu partnera, partnerki, relacji, tylko o wyseparowaniu sfery seksualnej czy romantycznej w ogóle z tego sektora relacyjnego, bo tutaj mówimy o relacjach, które często nawiązywane są w jednym celu. Ten cel zazwyczaj przypisywany był relacjom tym bliskim, romantycznym, intymnym, a teraz został on, no, po angielsku to jest outsourcowany, czyli wydelegowany poza ujęcie miłości i czy jakiejś bliskości, czy relacji romantycznej i po prostu stał się taką codzienną przyjemnością, przygodną, która może być realizowana natychmiast i przygodnie.
Tak, muszę ci przerwać, bo zobacz, jeżeli ludzie idą w kierunku takich szybkich związków, szybkich relacji, a potem tęsknią za rodziną, za tym, żeby mieć dziecko, mieć męża, mieć przyjaciela w domu, no to sami sobie przeczą. To co jest ważniejsze? Potrzeba chwili, czy potrzeba ogólna, jakiś ogólny swój cel życiowy i poczucie bezpieczeństwa, wartości? To trzeba się zdecydować tak naprawdę, w jakim idziemy kierunku i postawić sobie jakiś jeden główny cel. Jedno drugiego nie wyklucza, ale trzeba mieć chyba zdrowe granice dzisiaj, żeby potrafić stawiać się sobie i innym. I o stawianiu granic jest chyba ta bajka o Tinderze, bo to my szukając kogoś musimy stawiać granice. Jeżeli ktoś idzie na pierwszą randkę i sprzedaje siebie w całości, no to to jest informacja i opowieść o tobie. A jeżeli idziesz i stawiasz granice i czekasz na czwartą, piątą, 10. randkę, żeby sprawdzić, czy jesteś traktowana przedmiotowo czy podmiotowo, no to to już jest inna sytuacja, więc Tinder nie jest zły, ale to ludzie źle korzystają z Tindera. Taka jest moja opinia. Więc jeżeli będziemy traktować siebie przedmiotowo, to też inni będą tak nas traktować. Szanuj siebie, to ktoś inny ciebie też będzie szanował. I to nie jest o kobietach i o mężczyznach, to jest o wszystkich. Tutaj nie będziemy tego dzielić na płeć. I to, na co my pozwalamy, to ktoś weźmie, tak? Więc to jest taka historia o takiej rozmowie matki z córką albo z synem w wieku 10 lat, gdzie normalnie mama siada z córką bądź z synem i mówi, słuchaj, życie polega na tym, że musisz siebie szanować, tak? Że jeżeli za wcześnie zaczniesz pewne rzeczy, jeżeli nie zwrócisz uwagi na swoje emocje, to potem będziesz miał takie życie. I to jest historia o rozmowach międzyludzkich. I Tinder powinien być aplikacją o rozmowach, a nie wyłącznie o seksie, no bo umówmy się, wszyscy o tym wiedzą, o czym my rozmawiamy. Jesteśmy dorośli, to jest kanał dla dorosłych. Jeżeli ktoś jest zaabsorbowany tylko i wyłącznie takimi przygodami, to niech to robi, tylko niech nie oczekuje, że to spowoduje, że nie będzie samotny. Smutno.
No właśnie, bo to chyba jest zupełnie inna przestrzeń i zupełnie inna rozmowa i mam wrażenie, że tutaj taki Tinder czy inna aplikacja, która notabene łączy całkiem wiele efektywnie i skutecznie par na całe życie, więc to też absolutnie nie możemy mówić, że tam nic się nigdy dobrego zdarzyć nie może, ale moim zdaniem jest też przejawem lęku przed emocjami naszymi, po prostu unikaniem emocji, unikaniem przeżywania, doświadczania czegoś głębiej niż tylko ta przyjemność tu i teraz, bo to jest bardzo proste, gramy w jedną grę, znamy zasady, nie musimy się sparzyć, to znaczy nie ma tego ryzyka, że ktoś może oczekiwać więcej, w związku z tym wszyscy jesteśmy tak samo nastawieni na niezobowiązujący flirt, który też jest okej, jeżeli obie strony są z tym okej, to tutaj absolutnie nie będziemy tego rozstrzygać, ale to w ogóle nie jest przestrzeń poszukiwania relacji. Może niektórym się zdarzyło i gratulujemy, ale nastawienie użytkowników często pokazuje, że to po prostu jest ucieczka od emocji i od tego zaangażowania się i konieczności, no właśnie, ustalania pewnych rzeczy i kompromisu z drugą osobą.
No tak, zobacz Justyna, dzisiaj bardzo modne jest być incognito, chronić swoje dane, wszyscy wiesz, no, nie chcą o sobie mówić szczegółów, a tutaj to kurczę, wiesz, jedna noc i zapraszasz kogoś do domu, ktoś wchodzi do ciebie, nie znasz go. To jest trochę takie sprzeczne, nie? Więc <laughs> wszyscy dbają o RODO, a tak naprawdę jak przychodzi co do czego, to działamy impulsywnie. Więc to jest historia o tym, że emocje są w nas i mamy prawo do różnych impulsywnych zachowań, ale bezpiecznie. I chronić siebie to nie znaczy, żeby chronić swoje RODO i swoje dane, ale też chronić swoje emocje, żeby potem nie przeżywać albo nie nauczyć się wypierać swoich emocji tylko po to, żeby mieć chwilowe przyjemności.
A z drugiej strony, żeby jednak przeżywać te emocje i dojrzewać do nich i uczyć się ich i siebie w nich, bo to jest najcenniejsza wiedza. Mówiłyśmy tydzień czy 2 tygodnie temu o tym, że te dojrzalsze związki, które już są po pewnych przeżyciach, potrafią być skuteczniejsze, bo mamy świadomość tego, co się dzieje i z czym się borykamy. Więc takie Wiesz, trochę taki detoks od emocji, takie usilne bronienie się przed doświadczeniem czegoś autentycznego sprawia, że jesteśmy wciąż w niewiedzy i wciąż mamy taki obraz laboratoryjny relacji, w której nigdy nie próbowaliśmy nawiązać i to jest dla nas wciąż terra incognita, czyli ta ziemia niepoznana. Im więcej takich przygodnych relacji, tym dalej od takiej, która nas faktycznie czegoś nauczy i tym trudniej będzie taką ostateczną, taką pełną relację gdzieś tam znaleźć, więc trochę autentyczności każdemu z nas się przyda. O flirtach nie mów, ale autentyczność z pewnością.
Zdecydowanie. I to jest właśnie historia o tym wyobrażeniu sobie czegoś, nie? Czym innym jest wyobrazić sobie związek z kimś, a czym innym jest być w tym związku. I to jest bardzo ważne. I taką alternatywą dla Tindera wydaje mi się, że dzisiaj powstają różnego rodzaju, ja wiem, że już w Warszawie też są takie biegi dla singli na przykład, tak? Albo wypady w góry dla singli, albo nie wiem, narty dla singli, czy nie wiem, pojeździć z kimś, jakieś grupy rowerowe, tak? Więc szukajmy też innych możliwości, gdzie są ludzie, a niekoniecznie jest to tematyczne i związane tylko i wyłącznie z relacją na jedną noc. I tak chyba zakończymy to nasze poszukiwanie rozwiązań na temat samotności, diagnozowanie tego.
Tak jest.
Oczywiście nie da się zdiagnozować tego w pełni, bo musiałobyśmy tutaj konkretne przypadki poprzedstawiać, a chyba to nie o to chodzi. Tak jako socjolog powiedz na koniec, co się stanie, jak ludzie troszkę nie otrząsną się i nie zaczną poszukiwać stałych relacji w inny sposób, nie wyjdą z tej samotności spoza murów własnego domu czy biura.
Wiesz, patrząc na wskaźniki demograficzne, to widzimy przede wszystkim, że bardzo opóźnia nam się wiek narodzin pierwszego dziecka, to już jest po 30. Bardzo zmniejsza nam się dzietność Polek. Mówię tutaj akurat o Polsce. Bardzo zmniejsza nam się liczba związków sformalizowanych, ale nie to jest wytyczną tego, czy te związki są szczęśliwe, czy nie. Natomiast po prostu jako społeczeństwo się indywidualizujemy. Gdzieś ten kapitał społeczny, czyli wzajemne zaufanie też nam eroduje, czyli po prostu nie mamy z kim współpracować, nie mamy komu ufać. Jako Polacy bardzo słabo ufamy innym, ufamy najbliższym, rodzinie. Ten kapitał taki wewnętrzny mamy bardzo silny. No i rozpadamy się, a człowiek jako zoon politikon, istota społeczna, potrzebuje innych, żeby swój potencjał realizować. Im więcej jest tylko nas indywidualnych, tym mniejsze mamy szanse na to, że naprawdę zakwitniemy. I nie tylko chodzi o dzietność, chodzi też o to, by móc spełniać się w grupie wśród innych, więc jeśli nie zatrzymamy się na tej drodze ku indywidualizacji, to po pierwsze będzie nas mniej i odczujemy to po prostu w niżu demograficznym, w mniejszej sile roboczej, zauważymy to w statystykach, zauważymy to po prostu w miejscach pracy wśród dorosłych Polaków.
Więc to jest jedno, że my to zauważymy, ale odczujemy to też bardzo boleśnie i z tych 53%, o których mówiłyśmy jakiś czas temu, Polaków samotnych, będzie 73%. A weźmy pod uwagę, że jako społeczeństwo się starzejemy, więc teraz ta samotność też będzie cechą charakterystyczną już nie tylko młodych i młodych dorosłych, ale też i dojrzałych dorosłych w późnym lecie życia i to będzie bardzo bolesna lekcja dla nas, pozostawionych samym sobie. Tinder i inne aplikacje nie wystarczą, żeby zapełnić dziurę i taki brak drugiego człowieka. Mówimy o tym, kto nam tą symboliczną szklankę wody poda, ale to chodzi o to, by po prostu mieć z kim rozmawiać, o czym mówimy od bardzo wielu tygodni i do kogo się odezwać, więc odczujemy to boleśnie, jeśli nie zrobimy z tym nic dzisiaj, każdy z nas na swój malutki sposób.
To ja proponuję, Justynka, żebyśmy rozpoczęły następne spotkanie, jeśli będzie taka możliwość, o rozmowie na temat systemu wartości i podejmowaniu decyzji zgodnie z systemem wartości, bo chyba to jest to, co trzeba wrócić do podstaw, żeby sprawdzić, nauczyć się, kim ja jestem i jaki mam system wartości i według niego podejmować konkretne decyzje. To jest to, co ja przerabiam w gabinecie ze swoimi pacjentami, ale podzielę się tutaj wiedzą, bo myślę, że dzięki temu ludzie mają bardziej jakościowe życie i stawiają lepiej granice sobie i innym. I chyba od tego trzeba zacząć. Back to the sea.
Tak, i od tego, że coraz mniej wartości ma dzisiaj wartość i w takim nihilistycznym świecie braku wartości to też nie jest nam dobrze i bezpiecznie, więc z punktu widzenia społecznego o wartościach warto rozmawiać i zdać sobie z nich sprawę, bo one nas jednak gdzieś cementują w tej podstawie, która jest dla nas ważna.
No, zdecydowanie mają wpływ na zaufanie i poczucie bezpieczeństwa, czego wszystkim życzę. Wówczas samotność nie stanie się naszym wrogiem, a przyjacielem, bo będziemy odczuwali ją jako wolność. I tego też życzę Tobie, sobie i wszystkim innym. I będziemy się chyba dzisiaj już żegnać, prawda? Do następnej niedzieli. A ja tylko mogę powiedzieć, że ja jestem o krok przed 27. rocznicą życia, więc rocznicą, przepraszam, <laughs> małżeństwa, życia z moim mężem, co oznacza, że można, jeśli się chce.
I tego się trzymajmy i na Was patrzmy, a tym, którzy nie są przed 27. rocznicą ślubu, życzymy powodzenia. I bez ślubu można być szczęśliwym i trzymamy za nas wszystkich kciuki. Jesteśmy razem, niezależnie od konfiguracji, także Asia, za dziś dziękuję, na wzorzec patrzę, a nam wszystkim życzę dobrego tygodnia.
Dziękuję bardzo. Przede wszystkim trzeba być przyjacielem związku i to jest chyba sukces długoletnich, szczęśliwych związków. Pozdrawiam. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.